Mamy to, słuchajcie, nowy odcinek Doom Studio. Zapraszam, 28. Obejrzyjcie cały tutaj ze mną i lecimy, nie ma, że boli. Wow, co tu? Oni atakują jaką tą bazę chyba Skibidi Toilet, nie? Yes. Jasny gwint, co tu się dzieje? Tak, to jest kolejna baza Skibidi Toilet. Ło, panie, patrzcie, TV Man, to jest TV Woman. Samochodem. Nieźle. O kurka, Jezu, co to jest za jakiś dziwny Skibidi? Jasny gwint, co to ma być? O, zatrzymali czas, dobra. Okej. Co to jest? Ta ręka jego. A, patrzcie, i cofną czas, żeby miał. Co tu się dzieje? <laughs> TV Woman. Patrzcie, wszystkie kobiety jak na tych zapowiedziach, na przeciekach. Skibidi Base Zero, czyli baza zero Skibidi Toilet. A czyli oni atakują tą bazę, gdzie byli ci hakerzy, jak widzicie. Patrzcie, a tu wszyscy załatwieni. Ten sobie czyta. G-Man Apocalypse. A ten to kto? To jest ten asasyn. Tak? No, to jest ten wiertło ninja, ten asasyn. I Aparat Man. W końcu oficjalnie widzimy mniej więcej, jak wygląda. Wszystkie pomieszczenia wysadzają. Ej, to ładnie, że oni tu poszli. Wow, ten kozak wygląda, nie? Exit, tam jest wyjście. To oni razem działają jakoś. Ten aparat man, patrzcie. Aha, teleport. Teleport oczywiście, kostka. I co dalej? To jest jakaś inna baza chyba. Wow, ołówek man? Co tu się dzieje? LOL, coraz więcej nowych postaci, nie wierzę. LOL, to jakieś nowe osoby. Co tu się dzieje? LOL? Rysuje sobie broń. <laughs> Nie wierzę. Ta seria tu robi się szalona, naprawdę. Co on robi?
Co jest? Oni się mogą sami Pewnie będą jeszcze skibidi gumki i to będzie dopiero, nie? Ja cię gwiżdżę, jaka ta seria jest dziwna. No dobra, wysadzili tą bazę, a co z tą Jezu, co to jest? Jezu, jakie to jest obrzydliwe. A to co? Tytan? O, jasny gwint. O jacie.
Greetings, Alliance. Hope we have made it in time.
A to nie jest ich tytan, jest napisane. Czekajcie, co oni tu...
Greetings, Alliance. Hope we have made it in time. Thank you.
Jezu, to jest szalone.
As it was predicted, G-Man Apocalypse is in their main headquarters. One last base. Skibidi Toilet Base number 1 located.
Wow, niesamowite.
We believe that is where your female agent must be imprisoned. However, we must focus on our main goal. G-Man Apocalypse Project cannot be allowed to succeed. Our mission is not rescue. We respect your decision.
Ojej, coś...
Be safe, and if anything happened, we hope this can help.
Pióro to jest ten do tego, żeby być niewidzialnym. Kurka, nieźle. Jezu, co za kosmiczny odcinek, słuchajcie, masakra. Nie no, to było niesamowite. Chodźcie, będziemy to analizować. Ja cię. Niesamowity odcinek. Szalony, powiem wam szczerze. Hack, patrzcie, to jest ta baza, gdzie hakowali. Czy będą tu jakieś jeszcze smaczki takie? Słuchajcie, będziemy musieli obejrzeć to. Ta TV Woman na tym wojskowym samochodzie jest, nie rozwala. <laughs> Naprawdę.
Tu mamy tą bazę zero, tu są toalety. Trzeba to tak zatrzymywać, żebyśmy mniej więcej widzieli, co się dzieje, nie? Ale to są jakieś nowe rodzaje tych Skibidi Toilet w ogóle. No i co jest ciekawe, to to, słuchajcie, że prawdopodobnie jak mamy ludzi ołówki, to będą pewnie kontry jako gumki Skibidi, nie? O, ta jest naprawdę żądna zemsty, nie? Nie dziwię się, kobieta zegar. Ten mu tą rękę naprawił, prawda? No i mamy wszystkich z sojuszy. No i to jest ta baza zero, czyli muszą się udać do pierwszej. Hakerzy zostali pokonani wszyscy, jak widzicie. Ten sobie tu czyta, czekajcie, co tu... Aha, tu są te chipsy, nie? Ten sobie może zdjęcia zrobić. No i mamy tego, asasyna. Tu dużo postaci się nowych pojawiło, tych nowych i starych pojawiło. Czekajcie, czy my tu widzimy coś takiego, wiecie, jakieś takie easter eggi albo coś? Raczej nie. Czekajcie, ktoś tu sobie... A, tu ta siedzi sobie, TV Woman, widzicie? Bez głowy. Gdzieś ta głowa lata tam w okolicy. Na ławeczce sobie siedzi. Tu jest pełno pralek w ogóle. Widzicie to? Pełno pralek tu jest. I ci ludzie ołówki, to jest niesamowite. Może sobie pisać large Puroman. <laughs> To jest niezłe. No umiejętności mają zacne, patrzcie, i są odporni jakby. Ten ma fajny młot, powiem wam szczerze. I w ogóle jakiś nowy rodzaj Skibidi Toilet, zobaczcie. Taki jak z tym mózgiem na wierzchu. Masakra, jak obcy trochę. No i to jest, słuchajcie, to nie jest tytan ich. To nie jest tytan.
Greetings, clients.
A pen to jest długopis man, czy coś. Jakiś large albo coś, roboman.
Hope you have made it in time.
Robopen albo coś takiego.
Base. Skibidi Toilet Base. That Your decision can help.
Nie no, odcinek jest mistrzowski, słuchajcie, naprawdę. I to jest to pióro dostali. Jeden z lepszych, moim zdaniem.